Cześć, tutaj Szymon Jaworski. Zapraszam na kolejny odcinek Twarzą w Twarz.
Dzisiaj moim gościem jest Szymon Jaworski, koszykarz UNB AZS UMCS Start 2 Lublin. Hej!
Cześć, miło tu być.
Po tak ciężkim sezonie zdecydowanie zasługujesz na odpoczynek. Masz już plany na wakacje, czy liczysz na spontan z dnia na dzień?
Póki co liczę na spontan. Myślę, że jak co roku odwiedzę Bieszczady i póki co to jest mój jedyny plan.
Na boisku też taki jesteś? Działasz według schematu, czy pozwalasz sobie na lekki freestyle?
Myślę, że gram w dość zorganizowanej drużynie i schematy są bardzo ważne i zagrywki, jakie gramy, ale staram się też wpleść jakiś freestyle czasem w swoją grę.
Powiedz mi, dlaczego akurat pozycja rzucającego?
Myślę, że wiedziałem, że nie będę jakimś bardzo wysokim graczem dwumetrowym, więc szkoliłem się zawsze właśnie jako niski zawodnik. Szkoliłem takie aspekty swojej gry jak rzut, kozłowanie i ten wachlarz właśnie niskiego zawodnika. Myślę, że tak od początku pozycja rzucającego była mi, można powiedzieć, pisana.
Koszykówka to był twój wybór, czy raczej presja rodziców?
Nie było żadnej presji rodziców. Od dziecka lubiłem sport. Moim pierwszym wyborem, jak chyba większości chłopaków w tym kraju naszym, była piłka nożna, ale pokochałem koszykówkę trochę później i zacząłem ją trenować. Po prostu bardzo mi się spodobała.
Jak to się stało, że zwróciłeś swoje serducho do koszykówki?
Myślę, że dość takim mocnym inspiracją, można powiedzieć, był mój kuzyn, który interesował się NBA, koszykówką mój starszy kuzyn interesował się od bardzo dawna i on wpłynął na mnie i pokazał mi trochę, co to znaczy właśnie ta koszykówka.
Właśnie, jako mały chłopiec marzyłeś, żeby zagrać w NBA? Na bank.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Miałeś jakiegoś idola na pewno.
Miałem i dalej myślę, że jest nim LeBron James. Od początku lubiłem jego styl gry. Podoba mi się jako lider zespołu i ogólnie jako koszykarz. Myślę, że jest najlepszy na ten moment.
Miałam właśnie podpytywać, czy podpatrujesz czasem jego styl gry, jakąś jego taktykę i wcielasz to u siebie w życie.
Oczywiście podpatruję. Myślę, że LeBron w każdym aspekcie koszykarskim jest najlepszy, bądź jest jednym z najlepszych. No, staram się Staram się po prostu naśladować jego grę.
A wracając jeszcze do tych początków, pamiętasz swój pierwszy mecz? Jeśli tak, to jak go wspominasz?
Nie pamiętam dokładnie ani wyniku meczu, ani z kim grałem, ale pamiętam, że dopiero niedawno zacząłem trenować i nie miałem jeszcze butów koszykarskich. Musiałem grać w jakichś tam fajnych butach piłkarskich i trochę się tego wstydziłem, ale to wszystko dobre wspomnienia.
Było tak, że granie w piłkę i granie w kosze jakoś się nakładało, że w pewnym momencie grałeś w dwóch drużynach, uprawiałeś te dwa sporty?
Nie. Trenowałem trochę piłkę nożną.
Na jakiej pozycji?
Oj, to było tak dawno. Chyba grałem w środku pola jako, Boże, chyba można powiedzieć jakiś rozgrywający. Nie znam się tak dobrze na piłce nożnej, ale nie, skończyłem trenować piłkę nożną. Chyba miałem chwilę przerwy, może szukałem jakiegoś sportu, czegoś nowego. No i wtedy właśnie pojawiła się koszykówka.
Co takiego jest w koszykówce, co cię przyciąga bardziej niż w sumie ta piłka?
Ciężko powiedzieć, po prostu mi się spodobała. Myślę, że może tempo gry jest trochę większe. Po prostu można powiedzieć, że piłka nożna znudziła mi się i pojawiła się koszykówka.
Było miasto Szkła Krosno, teraz jest UNB AZS UMCS Start 2 Lublin. Przemyślany krok, dlaczego twoja kariera tak się potoczyła, że trafiłeś właśnie tutaj do nas?
W Krośnie trenowałem bardziej. Chodzi mi oczywiście o drużynę naszą krośnieńską pierwszoligową, a później ekstraklasową. Chciałem stanowić o sile zespołu, grać więcej. Popytałem tu i tam i dowiedziałem się właśnie o Lublinie, o drużynie AZS-u UMCS-u, o naszym trenerze i podjąłem decyzję w związku z tym, że dowiedziałem się dużo pozytywnych rzeczy.
Mówi się, że Lublin koszykówką stoi, zgodzisz się z tym? To było właśnie powodem twojej zmiany?
Poniekąd myślę, że jeszcze większym powodem właśnie była ta drużyna nasza, a sam Lublin, no myślę, że zawsze był na tej mapie Polski. Oczywiście wiedziałem o drużynie Startu, o drużynie UMCS-u. Myślę, że bardziej zależało mi na drużynie niż na samym Lublinie, ale Lublin też bardzo polubiłem oczywiście.
Jesteś w ekipie już 4 lata. Co zmieniło się w tej drużynie podopiecznych Przemysława Łuszczewskiego przez ten czas, kiedy tutaj jesteś? Czy na plus, czy na minus?
Oczywiście na plus, myślę, że nasze wyniki to pokazują.
Myślę, że z roku na rok była coraz lepsza, że tak powiem, chemia w zespole. Coraz lepiej się dogadywaliśmy, coraz bardziej tworzyliśmy coraz lepszą ekipę i na boisku, i poza nim.
Ta atmosfera też jest bardzo ważna. Trzymacie się też poza meczami, prawda?
Zdecydowanie. Tak, oczywiście. Jest to bardzo zgrana ekipa i no ja jestem dumny z nas wszystkich, z całej ekipy, z drużyny.
To teraz trochę z innej beczki. Powiedz mi, co jest kluczem do sukcesu według Ciebie? Rzut czy podanie na boisku?
Myślę, że jedno i drugie jest bardzo ważne. Myślę, że jednak podanie, ponieważ dzięki podaniu, dzięki dobrym asystom te rzuty mogą być trafiane.
A wolisz klasyczną koszykówkę czy tą 3 na 3? W tej drugiej tak te schematy nie działają, wszystko dzieje się pod wpływem chwili, jest mega spontaniczne.
Tak. Tak, myślę, że traktuję bardziej koszykówkę 3 na 3 jako taką często wakacyjną przygodę. Cały rok trenujemy właśnie jako drużyna oczywiście 5 na 5, bardzo zorganizowana koszykówka. Myślę, że faktycznie ta koszykówka 3 na 3 jest dużo bardziej dynamiczna, bardziej oparta na indywidualnych umiejętnościach niż na, tak jak powiedziałeś, schematach wcześniej. Także jednak wolę koszykówkę 5 na 5 zdecydowanie.
A propos treningu, każda drużyna ma jakąś zabawną sytuację z samego treningu lub z wyjazdu.
Oj,
Co Ci wpada do głowy? Pierwszy strzał.
myślę, że każda drużyna ma takie sytuacje, jest ich wiele. No ale śmieszne sytuacje z szatni zostają w szatni.
Okej. Byliście w świetnej dyspozycji przed playoffami. Spodziewałeś się sukcesu takiej rangi, tego historycznego awansu?
Czy się spodziewałem? Wiedziałem, na co nas stać i wiedziałem, że jeśli podtrzymamy tempo, podtrzymamy to zorganizowanie i bycie tą drużyną, będziemy bić się pod koniec sezonu o najwyższe cele, no i to się udało.
Czy uważałeś jeszcze przed tym awansem, że jesteście gotowi na pierwszą ligę?
Wiedziałem, że będziemy, tak jak wcześniej powiedziałem, bić się o najwyższe cele i jeśli wywalczymy awans sportowy, to się udało, to włodarze klubu oraz miasto będzie gotowe.
Zanotowaliście pokaźną serię zwycięstw. Lepiej ci się trenuje w momencie, gdy notujecie wygrane. Masz spokojną głowę? Czy to nie ma kompletnie wpływu?
Myślę, że ma duży wpływ, ponieważ każdy powie, że Wygrywając mecz, mecz za meczem jest dużo łatwiej podchodzić do treningów i podchodzić do kolejnych meczy, ponieważ dobrze to wpływa na morale drużyny. Czujemy wiatr w żagle, pewność siebie. Dlatego ważną rzeczą jest ta seria zwycięstw i wygrywanie meczu za meczem.
A skąd czerpiesz motywację do gry i pracy nad sobą? Bo nie zawsze jest tak kolorowo, czasami przyjdzie porażka, czasami przyjdzie gorszy dzień.
Myślę, że po prostu chcę grać jak najlepiej z meczu na mecz. Jeśli uważam, że nie poszło mi w jakimś meczu, bądź zagrałem poniżej swoich możliwości, chcę podczas tygodnia treningowego naprawić to, nauczyć się czegoś więcej, no i wyjść na następny mecz z jeszcze lepszym nastawieniem i po prostu zagrać lepiej.
Podczas pandemii trybuny były praktycznie puste, ale kibice już wracają. Gdy wychodzisz na parkiet i widzisz te zapełnione trybuny, nie stresuje cię to? Nie rozprasza cię to?
Nie, nie, wręcz przeciwnie. Udało nam się zagrać ostatni mecz sezonu w Koszalinie z publicznością. Niestety przez cały sezon, tak jak powiedziałaś, no nie było to możliwe i była to świetna odmiana i powrót po prostu do normalności. Nawet na wrogim terenie myślę, że kibice są ważnym elementem każdego spotkania koszykarskiego.
A gdyby zakończyła się twoja kariera koszykarska, na przykład z powodu wieku, bo wiadomo, zawodnicy grają do pewnego momentu, to jaki wymiar przybrałoby twoje życie?
Tak.
Czym byś się zajął?
Myślę, że sport jest bardzo ważny dla mnie i koszykówka. Chyba znalazłbym sobie coś innego, jakiś inny sport. Może wróciłbym do piłki nożnej.
No właśnie, gdyby nie koszykówka, to co innego.
Piłka nożna, zdecydowanie.
Zdecydowanie. Kto jest twoim idolem w świecie basketu, to już nam powiedziałeś. Dlaczego się na nim wzorujesz, dlaczego podpatrujesz jego taktykę, też już wspomniałeś. Zmierzając ku końcowi naszej przemiłej rozmowy, coś, co na pewno intryguje większość z kibiców i osób, które oglądają nasz program. Dlaczego akurat numer 12? Wiąże się z tym jakaś historia?
Zawsze od dziecka grałem z piętnastką, o ile dobrze pamiętam, tak. Ale w Krośnie starszy zawodnik w drużynie pierwszoligowej miał już ten numer, był on zajęty, więc pomyślałem, że 12 to też spoko opcja i myślę, że nie ma tam żadnej niestety ciekawej historii. Po prostu spodobał mi się ten numer.
Który numerek był dla Ciebie szczęśliwszy, 15 czy 12?
Więcej czasu gram z dwunastką, większą ilość sezonów. Myślę, że dwunastka.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Szymon Jaworski.
Dziękuję bardzo.